10 porad, żeby dobrze zrobić ogrzewanie podłogowe. Warstwa styropianu. Na parterze stosuj grubszą izolację między 15 a 20 cm, na piętrze wystarczy między 5 a 10 cm. Folia refleksyjna. Umieść ją pod rurami ogrzewania podłogowego, aby odbijać ciepło i przyspieszyć nagrzewanie. Szczelna folia. Dokładnie zaklej wszystkie łączenia, aby zapobiec przedostawaniu się wody lub betonu. Długość pętli. Jedna pętla nie powinna przekraczać 100 metrów dla równomiernego grzania. Rozstaw rur ogrzewania podłogowego. Standardowo między 10 a 15 cm, ale dostosuj go do potrzeb grzewczych pomieszczenia. Ochrona przewodów. Zabezpiecz rury przechodzące przez ściany peszlami dylatacyjnymi. Układ spiralny, tak zwany ślimak, zapewni równomierne rozprowadzenie ciepła. Omijanie mebli i AGD. Nie grzej miejsc, które nie będą wykorzystywane. Omijanie wolno stojącej baterii. Nie układaj rur w miejscu, gdzie będzie stała wanna lub meble. Pianki dylatacyjne. Zamontuj je przy ścianach, aby zapobiec pękaniu wylewki podczas nagrzewania podłogi.